Wejdzie trochę tutaj.
Elegancko.
Biegiem?
<laughs> Sam się obsłużysz.
Po co pilot? Ręce chodzą. Dobra, mogę wyjeżdżać?
Dawaj, ogień.
Gdzie jest wyjazd? Tu jest wyjazd?
Wyhamuj go! Wyhamuj go, żeby ci nie wyskoczył. Zjeżdżony ten tor.
On tu nie wejdzie, kurwa.
Wejdzie, zobacz, zobacz, że wejdzie. Specjalnie leśniczy jak sadził te drzewa, to wiedział, Pajero ma przejechać. I co? Dobrze drzewa posadzone?
Dobrze.
Tak?
Trochę krzywo, ale. Kurwa.
Dzwonisz na wklejkę?
Tak.
A, przyjedzie ktoś?
Michał! Dawaj A.
No to dopiero początek, a kurwa jak się następnie spierdolę, jak się rozjeździ to wszystko, ty. Nie?
Słuchaj, teraz tak samo podczepiamy u nas. Nie wiem, chyba na długiej. Tutaj to powinien iść.
Zdarzają się, co?
Brawo!
Lakier porysuje.
Jeden chuj tam same dzieci
To łatwiejsze tam może gdzieś wyżej, nie?
Poczekaj!
Co, nie ma lekko?
Musi być pompa! Gotowy? Rura!
I co, jak piecząteczka? Zdobyta?
Tak.
Dużo już?
Nie.
O!
Dobra, podpalony.
Koła tam, koła tam. Tam! Dobrze. Jedź, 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 spokojnie. Jedź. Dobra, dobra, starczy ci.
Lepiej odbijaj, bo tutaj to widać, że jest dziewiątka, ale tak po chuju. Dobra, jest. Dobra, i odejdź, żebym ci nie posypał piachem.
Elegancko. I co, chłopaki? Jak na rajdzie?
Na razie świetnie.
Podoba się? Nie boisz się? Na pewno? <laughs>
Się chyba poparzyliśmy pokrzywami.
A.
Teraz trochę.
No takie są pokrzywy, wredne. Jak na rajdzie?
Dobra, dawaj tak, prosto. Teraz już mamy kurwa karta. Brawo! Dobra, stój! Próbuj lekko do tyłu.
A trapów nie używacie?
Stój.
No jak już zdejmie, to już przy następnej pieczątej rozłoży, nie? Tak, to tak lenistwo takie, nie? Trochę. <laughs> Chuj przygotować ścieżkę, jak można się wjebać.
Do tyłu cię?
Nie, bo jest za drzewo zaczepił, wiesz?
Ale do przodu może pomóc, nie?
Powiem, że brakuje mi
Mocno cię obsypało?
Trochę.
No. I podoba się?
Podoba bardzo.
<laughs> To najważniejsze. Trzymaj się mocno. Zrobiona?
Zrobiona.
No i tak, nie? Pilot się spisał?
Na razie się jeszcze nie denerwuję, ale jak się zaczną nerwy, to będzie... Mówię o pilocie.
No tak.
Bo ja to zen.
<laughs> Jak chłopaki idzie?
Bardzo dobrze idzie.
Zarobiliście, świetnie.
Bardzo dobrze. I taki łatwy ten teren dzisiaj, takie te pieczątki tak, nawet z auta nie trzeba wysiadać.
No dobra.
Nawet się nie spociłem.
<laughs> Coś nie tak.
Teren bez wyciągarek.
No.
To bym teraz dodał gazu, kurwa, i pomógł. Tak strzela.
Co?
Dawaj, dawaj.
Kuba, w drugą stronę oki. O!
Trakcyjnie. Tak jak idzie, w lewo trochę do tyłu. Dobra, jedź. W lewo. Próbuj. Jedziesz. Jedź. Jedź, jedź, klatka przychodzi, jest dobrze, dajesz. Jedź. Dobra, przestań, dobra, w prawo, w prawo kierownica. Dajesz. Dobra, jedziesz. Teraz w lewo, a jeszcze, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. O, nie, za mocno, no dobra, jedź. Chyba na drzewie. Czekaj. Słuchaj. Czekaj.
Jest przybita?
Powoli do przodu jedź. Kawałek, żebym wyjął pieczątkę, jo? Dobra, czekaj. Czekaj. Poczekaj, jak tam wygląda. Ej, no! Ogień, nie? I wyjeżdżasz na strzała.
I co? Warto było tu wjechać?
Nie, bo się zaryłem.
<laughs>
Ja może zrobimy pociąg, co ty? Krzychu, podciąg się pod fronterę i kurwa w czterech. Który się rozerwie. Któryś będzie rozerwany.
Kurwa, gdzie żeś Krzycha wprowadził? Ciebie to pilot jeszcze.
No już, trzeba jechać?
No teraz, ale
No poczekaj, zamknij drzwi, to ruszam.
Weź Krzysiu, kurwa, bo korek zrobiłeś.
To niech mi trochę cofnie, to wyjadę.
Dobra, to poczekaj, tylko włączy sobie silnik.
Same hybrydy, kurwa, wszystko na kable. On idzie, tylko kurwa.
Tylko wolno.
Jest łatwo.
Weź tam spróbuj, Misio. A tam wpadł, kurwa. Przedni napęd urwaliście?
Urwaliśmy.
I już nigdzie nie jedziecie?
No już zostały nam teraz po prostu takie, które zostawiliśmy na koniec właśnie, jak widać, nie?
Aha, to łatwe.
No to najłatwiej.
Jo.
Ładnie tutaj wjechaliście. A co was skłoniło, żeby tędy jechać?
Z góry jechaliśmy, tamtą nie było opcji.
Aha, aha, bo tu już z górki, <laughs> no tak.
No, ale już przy wyciąganiu nas jeden wyrwał cały zderzak z ramy, całe mocowanie pękło, a drugi przebił bak, także...
O, o, to straty jakieś są, nie?
Także są. U nas most, także...
Znaczy, że źle był zamocowany ten zderzak.
I most od Radzika. I poszedł.
Jo. Niemożliwe, w takich warunkach to powinno wytrzymać.
W środku już woda, nie jest. W środku już stoi woda.
<laughs> No tak, ładny jest. O Jezu. No, ale zobacz, jak przejechał ładnie ty. Albo pod jedną linkę, albo pod drugą, obojętnie. Pod którą ci łatwiej. Nie, nie tak, na wzdłuż. Dobra, a ta druga linka? Musisz wyjąć spod tego koła ją.
O,
Albo daj nawet dwie do góry.
tylko zluzować by musiał.
Aha, nie, dwie nie da rady, bo są pod innymi kątami. Możliwe, dwóch nie może nie dać rady. No dobra.
Chwila. Pociągnijcie delikatnie. Dobra, poczekaj. Dobra, poczekaj.
Patrz, jak się ładnie podnosi. Nie, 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 niech nic nie robi. Stop, stop, stop. Musisz przełożyć koło dalej. Tam na górkę. Albo wyjeb to koło i spróbuj bez teraz.
Poluzujcie! Poluzujcie!
Uważaj, uważaj, pomału. Pomału, pomału. Już gibiesz. Uwaga. Jedź, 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 uważaj. Dobra.
Bohaterowie <laughs> wydarzenia. Nie, święty.
A jak?
A co?
Dawaj, dawaj.
Mają tutaj, tu. Kurwa, chyba się układać chyba.
A co robię?
No ja nie wiem właśnie, co robię.
Jak obstawiasz? Twój kierowca zrobi to ze strzała?
Nie zrobi.
Nie zrobi?
Znam go od paru lat, nie zrobi, nie ma.
<laughs> Wiebie się?
I będzie. Święty! Nie bałem się!
<laughs> I to sam!
Jak zwykle.
No dobra. Ale nie będzie krzyczał, że twoja wina?
Nie.
A, no to dobrze.
O, akurat nie stój.
Seria.
Seria,
<laughs> Chłopaki, jak tam obstawiacie zakłady bukmacherskie?
I koła do góry.
Zrobią to ze strzała?
Jak to dobre dobre będę, będą.
Godzinka i będzie. Może. Dawaj trapy, układamy, co?
No dawaj, układajcie i róbcie to jak należy. Ale się napiło teraz, ty.
Nie odzyskamy nigdy. Tylko przyjdą dinozaury, je. Wygrzebie. Wyleję mu wody. No, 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 Krzysztof, zostaw. Dobra. Do góry, dobra.
Dobra. Proszę, jak nikt,
Nawet cztery koła są, ty.
Co?
Nawet cztery koła.
Cztery koła są? Nic nie zostało w środku?
Ja pierdzielę.
A dziura tam jaka jest? Nie wiem, ale tu już strap jechałeś, wiesz, próbuj do tyłu, może? Do tyłu, nie?
Kurwa.
Dobra, za małe.
Kurwa.
Teraz przodnie.
No jest. Te krótkie po długości poprzek.
Pierwsze miejsce. Kurwa masz tak głowy.
Co się stało, Krzysiu?
Kurwa Maria, widzisz. Przewidzisz.
Kurwa, no nie przewidzisz. Ale które byście zajęli miejsce, żeby nie ta awaria?
Pierwsze.
Pierwsze.
Na pierwsze święty drugie.
A. To turystyczna klasa była.
Urwali kurwa.
Jak tam prysznic?
Po kompanii kurwa.
<laughs> Można na miasto jechać, nie?
Tak, do żabki.